Heja, heja, z tej strony Mihajlo i zapraszam Was na kolejny odcinek, 10. już z cyklu Zagrajmy w Football Manager 2013 karierą GKP Targówek. Już za chwilę przejdziemy do ostatniego meczu ligowego w roku 2013. Zanim to standardowo przejrzymy tabelę, statystyki, powiem, co innego się ciekawego działo i w sumie to tyle. Także przejdźmy do tabeli ligowej. W tabeli ligowej niestety nie udało nam się sprawić sensacji i walczyć jeszcze o jakieś tam większe cele niż utrzymanie. Jak zresztą widzicie, tylko i wyłącznie 14 miejsce. Pierwsze, które... A w zasadzie nie, pierwsze zależy, z której strony patrzę, no ale powiedzmy, że pierwsze, które jest bezpieczne i mamy aż albo tylko 4 punkty przewagi nad właśnie 15. Wisłą Puławy i jednocześnie 4 punkty straty do następnego miejsca, do Sandecji Nowy Sącz. Niestety już raczej na awans to raczej nie mamy co liczyć, z tego powodu, że no jak zresztą widzicie, nawet, przepraszam bardzo, do drugiego miejsca tracimy już aż 16 punktów, więc no niestety, no nie jesteśmy Realem Madryt, żeby odrobić tyle punktów do Barcelony. Zresztą oni też chyba co. No ale nieważne. Coś miałem powiedzieć. Jeżeli chodzi o statystyki, to może... Albo nie, dobra, może zanim przejdziemy do statystyk, to z takich ciekawszych rzeczy, co się działy. Chwila, transferów nie było? Żadnych? Nie, nie było. No to z takich ważniejszych rzeczy to tutaj poprosiłem zarząd, pana Grzegorza Skrzecza, o to, abyśmy dostali jakiś klub filialny, znaczy patronacki w zasadzie. Otrzymaliśmy 4 propozycje, to znaczy tutaj to było jako, że bardziej po to, żebyśmy dostali, znaczy ja tak powiedziałem akurat, żebyśmy dostali, żebyśmy mogli wypożyczać piłkarzy z tego tam klubu. Dostaliśmy właśnie 4 propozycje. Pierwsza to jest Cracovia, GKS Bełchatów, Bogdanka, czyli Górnik Łęczna oraz, o Jezus Maria, ŁKS bodajże. Wybrałem akurat, znaczy teoretycznie tak się zastanawiam, bo najlepszym wyborem według mnie, jeżeli chodzi pod względem piłkarzy, byłby Cracovia, ewentualnie GKS Bełchatów. Aczkolwiek wybrałem akurat Bogdankę, znaczy Górnika Łęczna, tylko właśnie z tego powodu, że oni dawali jakąkolwiek kasę, a jednak bądź co bądź, no to jednak kasa się przydaje. No, pieniążki muszą się zgadzać. Okej, dobra, to statystyki zespołu.
Ale moment, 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 chwila. Dobra, tutaj na szybkiego statystyki, ale zapomniałem o czym najważniejszym. Terminarz, jak tam szło, panie. I pan chuj tam. Na 5 bramek strzelił Ilja Kondratienko i dzięki temu, że strzelił już 5 goli, dostał premię bodajże 1500 euro. I jest to nasz na obecną chwilę najskuteczniejszy zawodnik. 4 trafienia ma Kamil Wójciak, napastnik nasz. Potem drugim napastnikiem, który jest równie skuteczny, jest Przemek Sieczko z 3 bramkami i również 3 bramki ma Mateusz Furman oraz tylko. Niestety w tym sezonie coś pan Łukasz Fiołek nie jest jakoś tak zbytnio skuteczny, jak to był w sezonie poprzednim. Niestety tylko jeden gol. No, miejmy nadzieję, że druga część sezonu będzie lepsza już ta po przerwie zimowej, chociaż liczę, że może i w tym meczu ze Stalą Rzeszów, który zaraz zagramy, już może się przełamie. Jeżeli chodzi o średnią ocenę, to jeszcze tak na szybkiego, tutaj się akurat w sumie zbytnio nie zmieniło. Na pierwszym miejscu dalej jest Tomek Różycki. Zdecydowanie najlepszy zawodnik nasz, jaki tutaj grał, więc wcale mi się nie zdziwię, jakby to był w ogóle już jakiś ulubieniec w ogóle kibiców i tak dalej. Dalej Ilja Kondratienko, Mateusz Furman, Witold Rudnicki oraz Mateusz Piórkowski. I najważniejsze, o czym właśnie zapomniałem na sam wpierw, to jest terminarz, jak nam szło. Graliśmy ostatni mecz z Wisłą Puławy, ten trochę taki, no, troszkę zawaliliśmy ten mecz i dalej. Dalej był mecz wyjazdowy z Radomiakiem, no był on bardzo ciężki i generalnie daliśmy w nim dupy, mówiąc bez ogródek. W następnej kolejce graliśmy u siebie z Wigrami Suwałki. To był ostatni mecz tej rundy pierwszej, rundy jesiennej. No co mogę powiedzieć o tym meczu? No, przegraliśmy na własne życzenie, bo bramki w sumie z niczego padły, więc muszę tutaj więcej mówić. Następnie już runda rewanżowa i graliśmy na wyjeździe z Okocimskim Brzesko, z którym akurat musieliśmy wygrać z tego powodu, że oni tam mieli bodajże już 2 punkty tylko straty do nas i w momencie, kiedy byśmy przegrali, to bylibyśmy już automatycznie w strefie spadkowej. Na szczęście udało się go wygrać.
To akurat troszkę taktykę pozmieniałem i najwyraźniej to poskutkowało i następnie tą samą taktyką zagraliśmy ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Bardzo żałuję tego, że to był remis, bo jak zaraz wam zresztą pokażę, prowadziliśmy przez ponad 20 minut. Naprawdę, i zresztą jeszcze w międzyczasie jeszcze też zdobyliśmy gola, tylko że niestety akurat sędzia nie uznał z powodu spalonego. No niestety. Było bardzo blisko, a tym bardziej, że zespół Świtu jest bodajże chyba na drugim albo na pierwszym miejscu, więc naprawdę wynik jak na mnie, mimo wszystko, że prowadziliśmy i że jest tylko i wyłącznie remis, myślę, że wynik jak najbardziej spoko jest. Okej, to chyba tyle, jeżeli chodzi o takie najważniejsze rzeczy. Tak, wszystko. A zatem, azaliż przejdźmy do meczu. Niestety właśnie w poprzednim meczu został skontuzjowany nam Michał Kopeć, przez co zagra Jakub Łysik. A może... Moment. Mam pewien... No nie no, Wójciak to ma mało... Ostatnio mu mecze jakoś nie szły zbytnio, a zatem może zrobimy tak, że niech zagra Łukasz Fiołek i tak. I może niech może właśnie Wójciak weźmie i już się przygotowywuje do 2014. Tak będzie chyba moim zdaniem najlepiej. Obym się tylko nie mylił. <coughs> Okej, dobra. Za Foszmańczyka niech wejdzie... Nie, dobra. Mimo wszystko wolę go sobie... No chociaż... Nie no, chociaż ostatni mecz mu nie wyszedł. Dobra, dobra, najwyżej będzie na mnie. Niech wejdzie Wojtczak. Okej. Zapiszemy to. Okej, także jakie teraz będą plany na przerwę zimową? Bo może wykorzystując fakt, że to się zapisuje, to może tak powiem. Przede wszystkim będziemy chcieli kupić sobie, wzmocnić naszą defensywę, bo tak jak no mówiłem już zresztą już przy okazji jednych z tych odcinków, gdzie mieliśmy ten kryzys, że w ataku jakoś sobie jeszcze poradzimy. Tam jakiegoś jednego, że dwa gole walniemy, ale linia obrony, no to środkowa obrońca, no to musi być koniecznie dokupiona jeszcze. Bo jeszcze tak jak Różycki, to jeszcze dobrze ci zagra, tak właśnie do drugiej, czy to Wojtczak, czy to Foszmańczyk, to jest jedna wielka niewiadoma. Raz ci zagra wspaniale, a raz ci zagra tak, że da dupy gorzej jak nie wiem. Mariusz Jop, wtedy co w derbach, nie, przepraszam, nie w derbach, tylko no, co Lech zdobył mistrza.
I ewentualnie rezerwowy bramkarz, bo ja akurat, mimo wszystko, że teoretycznie według tego, co mi tutaj podpowiadają różne edytory, akurat to pod względem potencjału pan Michał Przybył jest najlepszy, chociaż tutaj ocena to nie, jakoś nie zachwyca specjalnie. Dlatego też będę chciał sobie właśnie kupić ewentualnie rezerwowego bramkarza i prawdopodobnie pana Kaczmarczyka sprzedać albo chociaż gdzieś wypożyczyć. Albo pana Michała Przybyła, to się akurat zobaczy. No i generalnie może kogoś jeszcze byśmy wzięli i opindolili, żeby zejść trochę z płac. Okej, przejdźmy do meczu. Było już kurde prawie 10 minut i dopiero mecz. Ojeju, jeju, jeju, ile oleju. Dobra, niech zagra. Tak, ustawimy. Ps, nie o to mi chodziło. Niech tak będzie. I tak. Poza swoją drogą Kamil Stachyra to coś mi się kojarzy. No właśnie, skąd mi się kojarzy. Okej. Podnieś morale, więc powiem, że pokażcie mi, co potraficie i to samo zresztą powiem tak. Taką rozmowę taką trochę bardziej indywidualną i pozycyjną. Dobra, gramy. Dobra, panowie, golimy frajerów i wracam i kończymy ligówkę. Tym to się akurat nie przejmuję, bo znając się pewnie i tak zaraz będzie koniec akcji. A może nie. No, koniec akcji. O, to tylko nie był jakiś ten mecz z cyklu tych mega w chuj nudnych. Znaczy, że coś mnie tak. Okej, to jak tak, to zagrajmy środkiem pola. Ups. Mam jakieś dziwne, złe przeczucie, że my ten mecz przejebiemy. Ale obym się mylił. Stachyra. Jaj, jaj, jaj. To co ja mówiłem przed chwilą? Ja. No i skończyło się domakowanie. <coughs> Nie, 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 nie. Kurwa, będzie żółta. Mamy zbyt wiele długich podań. No to jak tak, no to kontrola, znaczy utrzymanie piłki i do nogi grajcie. No, Fiołek się niestety nie spisuje. No i no niestety tutaj Michał Wójciak. No tak jak mi się wydawało. Dlatego właśnie mówiłem, bo to, no tak jak mówiłem, no w tym moim zdaniem akurat to nie jest ważne, czy to jest ten Wojtczek czy Foszmańczyk, to i tak to jest jeden i ten sam poziom. Agresywnie, asertywnie powiem, że oczekuję znacznie lepszej drugiej połowy. Zdecydowanie, jak i asertywnie powiem, że potraficie grać znacznie lepiej. Mi się coś przestawiło. Okej, próbuj tam. Do odważnych świat należy. I na szczęście troszkę nie mocno. Jezus Maria, czy myśmy mieli w ogóle jakąś akcję? No to tutaj są te... No tutaj. A, statystyki pokażcie. O Jezu. Tak, tak będzie szybciej. Oh my fucking god. Toż to normalnie woła o pomstę do nieba. Dobra panowie, nie ma opierdalania się w tym momencie, bo już czas na opierdalanie to już się dawno skończył. I zrobimy tak. I zrobimy tak. Tak. Oraz tak. Z Przemkiem Sieczko jako wysuniętym napastnikiem. Nie wiem, może tak zobaczyć. Oby to coś pomogło. Różycki. Do Przysowy. Przysuwa może. Nie wiem. A Łysik. Niewiadomski.
Niecelnie Zawadzki wybija. Oj, Stanisławski, będzie to 2-0. Na szczęście Witold Rudnicki paruje tą piłkę i przyjmuje Piórkowski. Wojtczak. No niestety nie ma żadnej akcji. To jest bardzo zła informacja. I może niech... Dobra, niech będzie cudny za Furmana, mimo że w ostatniej kolejce Furman zdobył 2 gole. W tej raczej nie przewiduję, żeby to się zmieniło. Nie sądzę, żeby jakoś już strzelił, tym bardziej, że no, błagam, no. 6 strzałów, z czego 0 celnych, no. To już niech mówi samo za siebie. Sobie paluszki powiem chociaż. Mam nadzieję, że to nie będzie aż tak jakoś bardzo słychać. Jurek. Kondratienko. Spokojnie, panowie, rozgrywamy. Sieczko. Fiołek. Jurek. Jurek strzału, cholera, słupek tylko. Rożny. No bo za Kondratienkę niech wyjdzie Rupa może. Niestety Lewandowski obronił. Tak patrząc się po tych strefach boiska, to generalnie wyrównany mecz, no ale niestety. No. O Jezu. Właśnie zauważyłem, że Wojtczak ma wyższą ocenę od Różyckiego. Panowie, świat się kończy. Normalnie świat się kończy. I niestety przegrywamy ostatni mecz w 2013 roku. Powodów do dumy zdecydowanie nie ma. Powiem agresywnie, że nie jestem zadowolony z tego wyniku. Niech wiedzą, że jestem zły z tego powodu. Miejmy tylko nadzieję, że inne wyniki, no na szczęście inne wyniki w miarę się dobrze pod nas podtoczyły, więc jeszcze aż taki Aż takiej akurat jeszcze tragedii nie ma, chociaż no wiadomo, jakbyśmy zwyciężyli, to byłoby dużo lepiej. No by się przydało, akurat panie Fiołek. Okej, także z mojej strony to chyba byłoby na tyle. I najbliższy mecz to będzie następny mecz ligowy z Motorem Lublin, ale on dopiero po przerwie zimowej. W międzyczasie, znając życie, nie będzie w hoj meczy sparingowych. Miejmy nadzieję, że w końcu uda mi się kogoś przekonać, Jezus Maria, żeby do nas przeszedł, oprócz tego, co już wam pokazywałem. No i no nie wiem, no może będzie generalnie lepiej, no. Obyśmy tylko się po pierwsze utrzymali, no i może jakoś coś w okolicy tego, nie wiem, może 10. miejsca jakoś wyszli. Dobra, będziemy próbowali, tak jak mówiłem, do odważnych świat należy. A także do usłyszenia, cześć!